Pana Maluśkiewicza z wiersza Pan Maluśkiewicz i Wieloryb będziemy robić z plasteliny. E, oprócz plasteliny ym, potrzebne nam będą dwie zapałki na wiosła.
Ale ten, y, musimy mało tej plasteliny, bo on jest taki mały, ale bardzo trudno zrobić.
No, zaraz zrobimy. Mamy tutaj jeszcze orzecha na łódeczkę, dziadka do orzechów, żeby rozłupać orzecha tak ładnie, równiutko, żeby zrobić ładną łódeczkę. Ach, i zaraz przyniosę jeszcze watkę, żeby wyścielić łódeczkę w środku.
Żeby była.
No, to startujemy. Chcielibyśmy powiedzieć, żebyście nie martwili się, jeśli łódeczka nie uda wam się za pierwszym razem. Jak się ma sporo orzeszków, to można testować długo. A przy okazji można sobie popodjadać mmm, pyszne orzechy włoskie. O, watka.
Milutka.
Milutko. No, tak wygląda nasz pan Maluśkiewicz. Płynie sobie i płynie coraz dalej i dalej. Aluś mu tutaj jeszcze bagaże szykuje. Dobrej zabawy.
Tu ubrania, a to będzie walizka, tylko trudno zrobić. Dobra.
Ja mogę zrobić.